Cześć. Dzisiaj taki odcinek uzupełniający na temat silnika 1.9, ale o znaczeniu BLS. Bo w jednym takim krótkim materiale a propos tych silników no nie dało się opowiedzieć o obydwu tych konstrukcjach. BXE to już tam ma swoją historię, ale tutaj chciałbym powiedzieć o silniku BLS. <clears throat> I czym on tak naprawdę różni się od silnika BXE. To są bardzo podobne konstrukcje. Volkswagen to sobie fajnie wymyślił, dosyć modułowo. Natomiast no, są istotne różnice, które są tam gdzieś w środku. Po pierwsze, silniki BLS montowane tam w Golfach, Octaviach, czy tam w Passatach, etc. mają już filtr cząstek stałych i to jest sprawa istotna. One, żeby ten filtr cząstek stałych tam się zmieścił, no to z tyłu została ta komora silnikowa przekonstruowana. Jest inna turbina. Ona ma inną konstrukcję, bo musi się zmieścić razem z DPF-em, który też jest z tyłu tego silnika. Sam blok silnika jest troszkę przekonstruowany. Ma takie miejsca specjalne do montażu podstawy pod DPF. On, żeby sobie nie dyndał tam, no to musi być przykręcone na 3 czy 4 śruby, już nie pamiętam, ale coś chyba koło tego. Jest tam taka specjalna blacha. I dodatkowo zmieniony jest oprócz softu tego silnika, no bo silnik z DPF-em musi obsługiwać ten DPF, czyli jego jednostka centralna, ten komputer sterujący, no musi obsługiwać DPF. Więc to oprogramowanie jest zmienione. Jest zmieniony zawór EGR-u, jest już elektryczny, także jak on się zepsuje, no to macie tam parę stówek w plecy, chyba że kupicie jakąś używkę, no to wiadomo. Jest, to jest bardzo ważne, jest zmieniony wałek rozrządu. Zwykły wałek rozrządu od silnika, nie wiem, ASZ, BXE, ATD nie będzie współpracował z waszym DPF-em, bo to musi być wałek właśnie pod filtr cząstek stałych. To jest bardzo ważne. Niektórzy mechanicy robią to w ten sposób, bo no nie każdy tam wiadomo wie. Robią tak, że montują wam na przykład silnik o oznaczeniu, nie wiem, tam BXE załóżmy, zamiast tego BLS-a. No da się to zrobić, nie? Natomiast zapominają o tym, że tam trzeba ten wałek wymienić na wałek od BLS-a, bo inaczej nie będzie wam się dopalał filtr.
No i potem się dzieją takie właśnie akcje, że się nie dopala filtr DPF. Co chwilę jeździcie na czyszczenie, nie wiecie, co się dzieje, przez samochód ma wymieniony silnik, nie bierze oleju, a mimo to filtr się zapycha. No zapycha się dlatego, że właśnie ma niewłaściwy wałek rozrządu i to się zdarzało dosyć często. Te samochody, gdzieś tam do nas klienci dzwonili, mówili o takich przypadłościach, że panie, ja po wymianie silnika tutaj co 2 tygodnie w DPF czyszczę, nie? Że się zapycha, mam już go dość, etc. No tak będzie, jeśli się tego wałka nie wymieni. I zasadniczo są to jedyne różnice pomiędzy tymi silnikami. Także nie ma tam więcej jakichś dodatkowych różnic. Na pewno ja ich nie wykryłem, a żeśmy tych silników naprawdę powymieniali bardzo dużo. Ten silnik BLS ma ten sam problem z panewkami jak BXE, tutaj się nic nie zmieniło. Jest jeszcze gorszy przez co? Ano po pierwsze przez to, że ma właśnie ten filtr cząstek stałych nieszczęśliwy. Ja miałem taką Skodę. Skoda miała przejechane prawie 400 tysięcy kilometrów i filtr cząstek stałych zapychał się, znaczy zapychał, pokazywała się ta kontrolka średnio co 3 tygodnie do 4 tygodni, mniej więcej z takimi interwałami. Samochód przepalał wtedy duże ilości ropy, no bo musiał dopalić filtr. Mimo tego, że codziennie robię po 100 km, praktycznie jednym ciągiem do pracy jadę 40 km w jedną stronę, a mimo to po takim już, <clears throat> nie wiem, zużyciu, czy ileś tam kilometrów przejechane miał już ten DPF, po prostu dopalał się bardzo często. I co się działo? To jest też przestroga dla tych, którzy mają takie filtry i mają już duże przebiegi i zaczyna się tam pokazywać ta kontrolka coraz częściej, że macie przytkany DPF. No należy niestety sprawdzać, znaczy niestety, trzeba sprawdzać ilość oleju silnikowego. Ano dlatego, że tego oleju po prostu będzie Wam przybywać, a nie będzie on się sam nie tworzy. To nie są jakieś cząstki elementarne gdzieś tam w kosmosie, urojone jakieś, tylko po prostu dolewa Wam się ropa do oleju silnikowego, rozrzedza ten olej, no i silnik traci smarowanie. No więc możecie dosyć szybko dojść do momentu, w którym no, trzeba będzie ten silnik wymienić na drugi, bo przy takim zatarciu remont no jest możliwy, ale ostatnio, dzisiaj nawet rozmawiałem z klientem, któremu mechanik powiedział, że za remont takiego silnika on weźmie około 7000 złotych. No da się i ja się wcale nie dziwię. No.
Więc na to trzeba zwracać uwagę. Masz silnik BLS z DPF-em, czy masz silnik w Volkswagenie T5, to jest silnik BRR bodajże i BRS, one mają już DPF-y. Należy zwracać bardzo ważną uwagę na ilość oleju, czy go nie przybywa. No bo to jest ten podstawowy problem, oprócz tych oczywiście panewek. I właściwie na tym mógłbym ten materiał krótki zakończyć, bo tam nie ma żadnych innych różnic pomiędzy tymi silnikami. To, co powiedziałem też wcześniej, te silniki są modułowe. Głowice z silnika BLS pasują do silnika, ja mówię o samej głowicy, nie o wałkach, do wszystkich innych silników 1.9 na pompowtryskach ośmiozaworowych. No bo tam chyba nie było, dwulitrówki były 16-zaworowe. Ale ośmiozaworówki chodzą na tej samej głowicy, także czy to będzie dwulitrowy silnik ośmiozaworowy, czy 1.9 w pompowtryskach, to jest to samo. Tam został rzeczywiście przekonstruowany ten blok. I co ciekawe, Polacy są bardzo zaradni, mnie to się strasznie podoba. W internetach widziałem już takie specjalne adaptery, żeby montować te silniki, które fabrycznie nie były wyposażone na wydechu w ten filtr cząstek stałych. No to są takie specjalne adaptery, żeby ten filtr można było zamontować do silnika, który nie ma tych miejsc montażowych tam z tyłu. Świetna sprawa, ktoś to wymyślił gdzieś tam na jakiejś frezarce CNC, nie wiem, gdzieś tam komputerowo to maszynowo wycinają. Fajna rzecz. Można zaadaptować taki zwykły silnik, który nie miał wcześniej DPF-u, do samochodu z DPF-em. I to jest fajne rozwiązanie. Także tak jak mówię, są to silniki modułowe, więc to, że on ma dokręcony ten DPF, różnica jest w oprogramowaniu oczywiście, no i w tym wałku, także, no i w tym mocowaniu z tyłu. Całej reszty praktycznie różnic nie ma. Aha, miska olejowa też się różni. Też trzeba mieć tą miskę z BLS-a, no jest inna pokrywa zaworów, ale to są już pierdoły, to widać na pierwszy rzut oka z tym wałkiem, to nie każdy ogarnia i potem są problemy, że nie potrafi, że ten samochód nie potrafi dopalić filtra. Chociaż ja zamontowałem w jednym z samochodów wałek bez DPF-u i nie wiem dlaczego, ale samochód normalnie dopala. Pojęcia nie mam, ale normalnie dopalał DPF, żadnego problemu nie było, w komputerze było wszystko ok. Nie wiem, jak ktoś jest tam cwańszy, mądrzejszy, to tam może w komentarzu mi napisać, o co kaman. Ale normalnie to jest tak, że ten wałek po prostu musi być wymieniony na taki z DPF-em. Tyle ode mnie. Nara.